Dalej on mówi coś niezwykłego, jak ważna jest modlitwa w życiu. My czasem się niecierpliwimy. Ojciec Pio mówi, ratunkiem na to, na naszą niecierpliwość, nasze takie zdenerwowanie, na takie nasze no takie, no nie wiadomo jak to nazwać, ale takie no, naszą taką niecierpliwość. To jest najlepsze słowo właśnie. Jest co właśnie, uciekać się do modlitwy. Całe twoje życie niech upływa na wyrzeczeniu, modlitwie, pracy, uniżeniu i dziękczynieniu dobremu Bogu. Jeśli poczujesz, że budzi się w tobie niecierpliwość, natychmiast uciekaj się do modlitwy. Pamiętaj, że zawsze jesteśmy w obecności Boga, któremu musimy zdać sprawę z każdego naszego czynu, dobrego i złego. I to jest bardzo ważna sprawa. Ojciec Pio nam pokazuje, że mamy tą część, jak mamy przeżyć życie, Ojciec Pio nam pokazuje, żeby żyć na wyrzeczeniu, w modlitwie, w pracy, ale żyć takim życiem też, no takim pracowitym, takim, które daje jakiś owoc, daje jakieś życie, żeby się czymś zająć ważnym. Nie tam żyć sobie tam na kanapie, nie wiadomo co tam, siedzieć i serial oglądać. Po co to komu? Też mówi o tym, że się uniżać ojciec Pio, żeby dziękczynić. A widzisz, dalej on mówi coś niezwykłego, jak ważna jest modlitwa w życiu. My czasem się niecierpliwimy. Ojciec Pio mówi, ratunkiem na to, na naszą niecierpliwość, nasze takie zdenerwowanie, na takie nasze no takie, no nie wiadomo jak to nazwać, ale takie no, naszą taką niecierpliwość. To jest najlepsze słowo właśnie. Jest co właśnie, uciekać się do modlitwy. Uciekać się do tego zbawiennego ratunku. Będziemy to kontynuować na tym kanale. Jak się modlić, jak poznawać tę modlitwę, ale widzisz, ta modlitwa nas kieruje od razu do Boga. To mogą być akty strzelnicy, to może być stawanie w obecności Boga. Jestem obok Ciebie, Panie Boże, jest lepiej. Ty obok mnie jesteś. To jest niezwykłe właśnie. Ojciec Pio nam to pokazuje, jak to jest ważna sprawa też właśnie stawać w obecności Bożej. On tutaj wręcz mówi tak, pamiętaj, że zawsze jesteśmy w obecności Boga, zawsze obok Niego jesteśmy. Nigdy nie ma takiej sytuacji, że nie jesteśmy obok Pana Boga. Niezwykłe, bo to jest piękne. Pan Bóg jest obok nas. Pan Bóg jest w nas przez łaskę. Umacnia naszą siłę, umacnia naszą wolę. To jest bardzo piękne, taka piękna perspektywa wręcz życia łaską. I co jest ciekawe, musimy zdać sprawę z każdego naszego czynu dobrego i złego. Ale to jest też bardzo takie podejście wtedy się zmienia, że to nie ma to, że ja sobie żyję tak, a to nic nie znaczy, czy tak robię, czy nie, jakoś to będzie. Nie, z każdego czynu zdamy sobie sprawę przed Bogiem. Ojciec Pio nam to pokazuje. W szczególności dzisiaj. <laughs> Nie wiadomo, co będzie, może za rok nie będziemy nawet żyli. Trzeba sobie stawać w takiej perspektywie. Nie wiadomo, może tutaj przyjdzie wojna, może staną się straszne rzeczy wobec nas.
Trzeba też się modlić o to, żeby tych bandytów ukarać, żeby w końcu była poważna interwencja w tej sprawie, i Boża, i ludzka, w szczególności Boża. I to jest bardzo więc ważne, stawać w takiej perspektywie, co ja zrobię? Że ja tutaj żyję i ja mam wybrać zawsze dobro. W każdej sytuacji możemy wybrać dobro. Jeżeli nie udaje nam się, nie jesteśmy cierpliwi, nie mamy sił, Ojciec Pio pokazuje, uciekaj się do modlitwy. Uciekaj się do tego zbawiennego środka, jakim jest właśnie modlitwa. Kto się modli, będzie zbawiony, mówi ojciec Pio. A święty Alfons Liguori tak samo, on też dawał taką radę. Kto się modli, będzie zbawiony. Kto się modli, kto umacnia swoją modlitwę, kto ucieka się do Boga. To właśnie z modlitwy, to z modlitwy do Pana Boga, z przebywaniu z Panem Bogiem jest możliwe uratować swoją duszę. Każdy ma z nas problemy, każdy z nas ma trudności. I co jest ważne właśnie, z tego właśnie więc wynika właśnie, że z tego wypływa całe życie. Niech wtedy ono przechodzi na wyrzeczeniu, na zapieraniu się siebie, na modlitwie, na pracy, na uniżeniu. To wynika z tego, że jest obok nas Bóg. Jest w naszej duszy, On podtrzymuje nas w swoim istnieniu. To jest niezwykłe. To jest piękne. On podtrzymuje nas, nasz byt. Jest z nami. Nawet jeżeli byś zgrzeszył ciężko, broń się, Panie Boże, od tego, od tej ohydy, to wciąż się Pan Bóg podtrzymuje. Daje Ci czas, daje Ci łaskę. Nie daje Ci łaskę uświęcającą, daje Ci to czas, żeby się nawrócił. To tak powinienem powiedzieć. To nie ma tak, że Pan grzeszy ciężko i już jest wszystko okej. Nie jest, jest tragicznie wtedy. Często wręcz wciąż otrzymujemy, Pan Anioł Stróż nas wtedy porusza. Ludzie, czujemy się źle po grzechu. To jest wciąż jeszcze ta jakaś łaska, jaką daje nam Anioł Stróż do nawrócenia, która prowadzi nas do nawrócenia. I trzeba od razu biec do spowiedzi. Tak to wygląda. Piękna sprawa. Do jutra. Niech Ojciec Pio dalej Cię prowadzi i pomóż nam zdobywać duszę dla Ojca Pio. Pomóż, aby Ojciec Pio jak najwięcej Polaków nawrócił. Aby uratował ten latający mnich Polskę od grzechu. Od tej zarazy, najgorszej zarazy. Najgorszą zarazą nie jest wojna, jest grzech. Wojna może być karą za grzechy. Ale ratuj nas, Panie Boże, od tego, od grzechu, bo z tego to wszystko się rodzi. Salve Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E